Sylwetki polskich gangsterów. Pershing, lider Pruszkowa. Andrzej Kolikowski Pershing urodził się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku w Ołtarzewie pod Warszawą. W młodości trenował zapasy oraz grał w lokalnej drużynie piłki nożnej. Po ukończeniu szkoły zawodowej podjął się pracy w ożarowskiej fabryce kabli. Później zatrudniony był jako kierowca. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku oficjalnie nie pracował. Na procesie zeznał: żyję z oszczędności. Zawsze mam jakieś pół miliarda na czarną godzinę. Po zgromadzeniu pierwszego większego majątku przeprowadził się do czterystumetrowej willi z basenem i kortem tenisowym w Ożarowie Mazowieckim. Posiadał również kilka luksusowych aut. Na pytanie sądu odnośnie jego stanu posiadania odpowiadał: moje pierwsze większe pieniądze pochodzą z hazardu, nie tylko z wygranych. Zacząłem zarabiać jako krupier w nieoficjalnych kasynach jeszcze w P R L-u. Legitymował się zaświadczeniami o wygranych z oficjalnej sieci Casinos Poland. Jestem wyrafinowanym hazardzistą, fachowcem, zeznawał. Pershing kochał hazard. W latach osiemdziesiątych wraz ze wspólnikami otworzył tak zwany dom gry, który generował wysokie przychody. Namiętnie grał w ruletkę na przemian z obstawianiem wyścigów konnych. Stąd też wziął się jego pseudonim. Grał energicznie, wysoko, szybko, często zmieniał miejsce gry. Kontrolował również nielegalnego totka i ustawiał gonitwy. Na początku lat dziewięćdziesiątych, kiedy gasła legenda pierwszego pruszkowskiego watażki Barabasa, tak zwana grupa ożarowska z Kolikowskim na czele została wciągnięta w struktury gangu pruszkowskiego. Grupa zajmowała się przemytem samochodów i papierosów, prowadzeniem nielegalnych rozlewni alkoholu i napadami na tiry wiozące trefny towar. Pruszków ściągał również haracze z warszawskich restauracji i agencji towarzyskich, a w późniejszym czasie zajął się handlem narkotykami oraz opodatkowaniem automatów do gry na terenie całej Polski. Wbrew obiegowej opinii Pershing nigdy nie wszedł w skład ścisłego zarządu Grupy Pruszkowskiej. Do zarządu, który wielokrotnie zmieniał swój skład, finalnie należało sześć osób. Janusz P. Parasol, Andrzej Z. Słowik, Leszek D. Wańka, Mirosław D. Malizna, Ryszard S. Kajtek oraz Zygmunt R. Kaban.
Bardzo prawy facet. Media wykreowały go na jakiegoś bandziora, gangstera. Tak, oczywiście gangsterem był, ale nie bandziorem.
W czasie pracy nad filmem dotarliśmy do miejsc i osób, które w różny sposób związane były z Andrzejem Kolikowskim.
Odwiedziliśmy lokalizacje, w których prowadził interesy, bawił się i odpoczywał.
Porozmawialiśmy z ludźmi, z którymi spędzał czas na co dzień.
On o coś pytał, a ja, ja mu zacząłem mówić, nie wiem, o Piśmie Świętym, o Bogu. Ja mówię, stary, zawsze w życiu można od nowa coś zacząć.
Śmierć Andrzeja Kolikowskiego, pseudonim Pershing, odbiła się szerokim echem i poniosła za sobą reperkusje, jakich niewielu się spodziewało. W dwudziestą rocznicę tamtych zdarzeń dziennikarze kryminalni Filip Czerwiński i Piotr Szatkowski postanowili przyjrzeć się tej sprawie raz jeszcze i przypomnieć historię człowieka, którego media określiły polskim gangsterem numer jeden. A jeden z pruszkowskich bossów, Jarosław S., pseudonim Masa, został świadkiem koronnym. Od tej pory systematycznie rozbijano grupy przestępcze na terenie całego kraju. Nastąpił koniec epoki starych bossów, a nadszedł czas nowej generacji młodych, nieobliczalnych gangsterów, nie liczących się z nikim i z niczym.